Witam Was bardzo serdecznie w sierpniowym rankingu kredytów hipotecznych. Nazywam się Marcin Babiarz i co miesiąc publikuję dla Was zestawienie najlepszych ofert kredytu hipotecznego, a ranking ten powstaje z myślą, że całkowity koszt kredytu jako jedyne kryterium jego wyboru nie zawsze ma sens. W tym miesiącu będzie trochę aktualności z rynku, opowiem Wam o narzędziu, nad którym pracuję oraz zgodnie z obietnicą dołączyłem do tego zestawienia oferty bezpiecznego kredytu 2%. To co? Zaczynamy! UKNF wystosował do banków stanowisko dotyczące ryzyka przedpłaty w umowach o kredyt hipoteczny z okresowo stałą stopą procentową. W praktyce oznacza to brak możliwości refinansowania kredytu z oprocentowania stałego na oprocentowanie zmienne, więc jeśli wziąłeś kredyt oparty o stałą stopę z nadzieją, że uciekniesz z niej w momencie, kiedy zacznie się to bardziej opłacać, no to KNF skutecznie zablokował taki ruch. Co prawda nie każdy bank zdecydował się jeszcze wdrożyć tą rekomendację, ale myślę, że to kwestia kilku tygodni. Celem wprowadzenia powyższych zasad jest w szczególności umożliwienie klientom ograniczenia ich ekspozycji na ryzyko stopy procentowej związanej z zaciągniętym kredytem hipotecznym. Rozwiązania wskazane jako w ocenie UKNF niedopuszczalne powodowałyby niezgodnie z powyższymi zasadami odstąpienie od zasady minimalnego pięcioletniego okresu, w którym oprocentowanie przy kredycie hipotecznym o okresowo stałym oprocentowaniu ma stały poziom i odejście od kierunku wyznaczonego postanowieniami rekomendacji S. Ponadto upowszechnienie rozwiązania dopuszczającego możliwość wcześniejszej zmiany okresowo stałego oprocentowania na zmienne stanowiłoby poważny regres w procesie ograniczania narażenia kredytobiorców na ryzyko związane ze wzrostem rynkowych stóp procentowych. W konsekwencji banki zostałyby narażone przy tym na ryzyko prawne związane z materializacją ryzyka stopy procentowej dla kredytobiorców i zarzutami wprowadzania w błąd przy oferowaniu zmiany metody oprocentowania kredytu. Z tych samych względów, jak również w celu zapewnienia skuteczności rozwiązań ograniczających ryzyko przedpłaty, banki nie powinny oferować kredytów refinansowych zmieniających przyjęty pierwotnie przez kredytobiorcę profil ryzyka stopy procentowej, czytamy na stronie KNF. Patrzcie, jaki KNF dla nas dobry. Będziemy mniej narażeni na ryzyko zmiennej stopy procentowej. Jaka szkoda, że nie byliśmy mniej narażeni na ryzyko umów opartych o stałą stopę przed 2019 rokiem, kiedy KNF stwierdził, że może warto, żeby banki miały taki produkt w ofercie. Biedne banki ryczałtują teraz kredytobiorcom ryzyko na okres 5 lat, a ktoś chce bezczelnie z takich umów uciekać. Nie wolno. Ja mam dla KNF-u propozycję. Wydajcie opinię w takiej sprawie. Dlaczego dopiero od 2-3 lat w większości banków w Polsce są organizowane zespoły specjalistów, które liczą stopę zwrotu z kapitału własnego na grupach poszczególnych produktów? Czyżby w Polsce było takie Eldorado, że wcześniej niezależnie od tego, co się sprzedawało, ROE było i tak wysokie? Jestem bardzo ciekawy, jaka byłaby odpowiedź.
Idąc dalej, 7 lipca prezes Narodowego Banku Polskiego pan Adam Glapiński ogłosił, że zakończył cykl podwyżek stóp procentowych i może nawet we wrześniu zobaczymy pierwszą obniżkę, prawdopodobnie o 25 punktów bazowych. Wszystko zależy od tego, jaki będzie odczyt inflacji i tu pan Adam dodał, że powinniśmy wszyscy się modlić, żeby ta inflacja spadła szybciej. Ja mam lepszy pomysł. Szanowny panie Adamie, proszę skontaktować się z panią Leilani Szajek. Teraz nie wszyscy się modlą, teraz na topie jest manifestacja. Ty mówisz inflacja, ja mówię obfitość kapitału. Tyle słowem wstępu, zaraz przejdziemy do sierpniowego zestawienia, ale najpierw chciałbym powiedzieć kilka słów o narzędziu, nad którym pracuję. Otóż z uwagi na start programu Bezpieczny Kredyt 2% w lipcu, ten miesiąc był bardzo wymagający i to narzędzie nie jest jeszcze gotowe i nagram o nim osobny materiał, ale już dziś mogę uchylić rąbka tajemnicy i sami będziecie mogli ocenić efekty mojej pracy, ponieważ sierpniowe zestawienie zostało przygotowane właśnie w oparciu o to narzędzie. Wierzcie lub nie, ale przygotowanie rankingu kredytów hipotecznych zajmowało mi średnio od kilkunastu, bardziej do kilkudziesięciu godzin na koniec każdego miesiąca, a często szybko się dezaktualizowało z uwagi na to, że początkiem miesiąca banki na przykład zmieniały marże. Więc dokładnie z tego powodu tworzę kalkulator kredytowy i to nie byle jaki. Od porównywarki, poprzez nadpłaty, aż do obliczania korzyści z refinansowania kredytu czy generowania listy dokumentów. Arkusz będzie podawał wyniki narastająco, zgodnie z formatem rankingu i automatycznie podświetlał trzy najniższe wartości. Będzie rozróżniał oferty z 10-20% wkładem własnym oraz będzie można w nim wybrać wariant oferty cenowej banku, a ten dopasuje odpowiednią wysokość marży i innych kosztów. Na to wszystko będzie można nałożyć nadpłaty i zobaczyć zestawienie wybranych ofert z ich uwzględnieniem. Dodatkowo będzie można ustawić ręcznie wartość WIBOR na określonym poziomie i wykonać symulację ryzyk, sprawdzając, jak może zmienić się rata i całkowity koszt naszego kredytu. Dodatkowo arkusz będzie umożliwiał wpisanie parametrów swojego kredytu i od razu obliczy różnicę do wszystkich ofert aktualnie dostępnych, jeśli jesteś zainteresowany refinansowaniem. Jeśli macie jakieś sugestie, na jakiej funkcjonalności Wam zależy, to teraz jest dobry czas, żeby napisać o tym na przykład w komentarzu pod filmem. Ranking, który za chwilę zobaczycie, został przygotowany właśnie w oparciu o ten kalkulator. Na plus na pewno to, że zmieniły się płaskie stawki ubezpieczeń na dynamiczne, liczone od salda zadłużenia oraz jest formuła, która faktycznie wyszukuje trzy najniższe wartości i odpowiednio je podświetla. Ja muszę się przyznać, popełniałem błędy. Tak przynajmniej wynika z tych rankingów, które przeanalizowałem, które publikowałem wcześniej. Zresztą zawsze jest lepiej, jak liczy to algorytm, niż małpa. Jeśli znasz format mojego rankingu, zapraszam Cię od razu do interesującego Cię zestawienia, a jeśli jesteś tu nowy, zostań na chwilę i posłuchaj.
Ranking tworzę z myślą, że całkowity koszt kredytu jako jedyne kryterium jego wyboru nie zawsze ma sens i czasem lepiej sprawdzić, w jakich przedziałach czasu dany kredyt opłaca się najlepiej, tym bardziej jeśli planujesz nadpłatę lub całkowitą wcześniejszą spłatę. Omawiane tu zestawienie jest dostępne dla różnych kwot kredytu oraz okresów kredytowania pod linkiem znajdującym się w opisie filmu. W rankingu znajdują się wszystkie koszty związane z kredytem hipotecznym oprócz kosztu wyceny. Mamy odsetki, ubezpieczenie na życie, jeśli jest wymagane, ubezpieczenie nieruchomości z informacją, czy od kwoty kredytu, czy od wartości nieruchomości oraz inne koszty początkowe, czyli na przykład prowizja za udzielenie kredytu lub ubezpieczenie płatne z góry, tak jak na przykład w PKO BP czy w Alior Banku. Koszty w rankingu są podawane narastająco, czyli w pierwszej kolumnie dostajemy koszt za pierwszy rok kredytu, w drugiej za pierwsze 2 lata i tak dalej. Jeśli widzisz, że na przykład w ofercie BPS-u w 10. roku koszt ubezpieczenia na życie wynosi 11,5 tysiąca, to oznacza, że tyle zapłaciłeś za ubezpieczenie na życie w pierwszych 5 latach, bo takie są warunki promocji, a nie, że co roku musisz tyle płacić. Więc zauważ, że koszt ubezpieczenia rośnie przez pierwsze 5 lat, a później jest przepisywany na kolejne lata. Mówię o tym, żeby każdy wiedział, co to znaczy, że koszty są podawane narastająco. W komentarzu znajdującym się w tytule każdej oferty są dotyczące jej wymagania, czyli na przykład klikasz w ofertę z ING i widzisz, że wymagają utrzymania ubezpieczenia na życie przez 3 lata, regularnych wpływów na konto w określonej wysokości oraz zgody na weryfikację behawioralną. Każdy bank posiada co najmniej kilka różnych wariantów cenowych kredytu hipotecznego. Ja na potrzeby tego rankingu wybieram po jednej ofercie z każdego banku, która moim zdaniem jest najlepsza. Wybieram je z ofert promocyjnych, które są po prostu tańsze od standardowych, ale w ramach tych promocji banki wymagają najczęściej wpływu na konto, zakupu ubezpieczenia na życie i utrzymania go przez okres od 3 do 5 lat. Tyle słowem wstępu, przejdźmy do zestawienia. Ranking klasycznie otwieramy zestawieniem ofert z oprocentowaniem zmiennym na 20% wkładu własnego. Oczywiście na pierwszym miejscu wychodzi ING za sprawą oferty opartej o WIRON, ale marża 2,39 w wariancie łatwy start to nie jest coś, co bym Wam polecał. Mógłbym się tutaj pokusić o porównanie oferty ING do innych banków w sytuacji, w której wszyscy z początkiem 2025 roku przeszliśmy na WIRON, ale nikt do końca nie wie, jak będzie to wyglądać. Pojawiają się jakieś plotki o współczynnikach korygujących, więc na razie to zostawmy.
Na drugim miejscu mamy ofertę z banku SBR, czyli Spółdzielczego Banku Rozwoju. Dalej mocno trzyma się w zestawieniu. Z wymagań mamy wpływ na konto, kartę kredytową i ubezpieczenie nieruchomości z banku oraz brak prowizji. Z minusów mamy karę za wcześniejszą spłatę 3 lata, ale możemy wynegocjować jakiś roczny limit nadpłat bez kar, nawet na poziomie 200 tysięcy złotych rocznie. Na trzecim miejscu mamy promocję z BOŚ Banku. Kredyt w dobrym stylu w wersji Eko z marżą 1,69. Oczekuję tylko ubezpieczenie na życie, składka 2,2% z góry za 4 lata i w piątym roku widzicie jeszcze kontynuację przez jeden rok. Niemniej jest to bardzo dobra oferta, jeśli planujecie wybudować ekologiczny dom i spełniacie wymagania banku w tym zakresie. Czwarte miejsce, prawie równo Bank Polskiej Spółdzielczości i Citi Handlowy. W BPS mamy obowiązkowe ubezpieczenie przez 5 lat i brak prowizji, a w Citi oprócz wpływu na konto minimum 8000 zł nie mamy żadnych warunków, ale Citi zabezpiecza się tylko na gotowych nieruchomościach, więc trzeba o tym pamiętać. Przypominam, że w komentarzach przypiętych przy nazwie banków macie informacje o wymaganiach. Przechodząc do zestawienia ofert, oprocentowanie zmienne, 10% wkładu, na pierwszym miejscu mamy BOŚ Bank, ale już nie w promocji, oferta standardowa Eko i jak na 10% wkładu, tutaj marża wydaje się być bardzo fajna, 1,85, pozornie odstaje od konkurencji, ale pamiętajcie, że mamy tutaj ukryte ubezpieczenie niskiego wkładu własnego o 0,6 punkta procentowego więcej do czasu osiągnięcia 80% LTV, więc realnie ta marża wynosi 2,45. Ta sama sytuacja jest w Banku Polskiej Spółdzielczości, marża 1,83, ale z ubezpieczeniem niskiego wkładu 1% wychodzi 2,83. To, co łączy oba te banki w przeciwieństwie do konkurencji, to to, że po osiągnięciu wspomnianego LTV na poziomie 80% marża z automatu Wam spadnie, więc jest to dobra opcja dla osób, które planują mocno nadpłacać kredyt w pierwszych latach. W innych bankach ta marża zostanie na takim poziomie, na jakim została zaoferowana, niezależnie od LTV. Pozostałe oferty przeciętnie, marże w okolicy 2,5%. Idziemy do ofert z oprocentowaniem stałym i zaczynamy od 20% wkładu własnego. Oczywiście oferta z ING oparta o WIRON na pierwszym miejscu, na drugim, ale moim zdaniem zwycięzcą tego zestawienia jest Bank Santander z oprocentowaniem stałym w 5 latach 6,55 i w pierwszych 5 latach nawet 20 tysięcy złotych różnicy do konkurencji i mocno trzyma się aż do 10 roku. Jest to pierwsza oferta, która zeszła poniżej 7% i mam nadzieję, że jest to trend, którym idziemy i oprocentowanie będzie stopniowo spadać. Ta oferta akurat jest dostępna dla klientów Select, czyli takich klientów VIP, którzy zasilają konto kwotą 7,5 tysiąca złotych miesięcznie, ale dla klientów nie Select, ale wewnętrznych, czyli takich, którzy od 3 miesięcy regularnie zasilają konto w banku, oprocentowanie wynosi 6,65, więc też jest bardzo dobrze. Na trzecim miejscu BNP z solidną marżą, ale 7,5% stałego oprocentowania to dużo jak na dzisiejsze realia i do tego bardzo drogie ubezpieczenie na życie.
Oferty z oprocentowaniem stałym na 10% wkładu, zwycięzcą jest BOŚ Bank, kolejny 14 tysięcy drożej w całkowitym koszcie Santander i podium zamyka PKO SA. Przechodzimy do ofert bezpieczny kredyt 2% i tutaj pierwsze i trzecie miejsce w całkowitym koszcie Alior, a na drugim miejscu Bank Polskiej Spółdzielczości. Do 10 roku, zakładając, że drugi okres stałego oprocentowania będzie taki sam jak pierwszy, króluje Alior, na drugim PKO SA w opcji bez prowizji około 3000 zł drożej. Moim zdaniem najlepszą ofertę ma właśnie PKO SA bez prowizji, a jeśli zależałoby mi na ubezpieczeniu na życie, zastanowiłbym się jeszcze nad PKO SA z półprocentową prowizją, ale na pewno nie zapłaciłbym kilkunastu tysięcy na dzień dobry za kredyt. Wolałbym te pieniądze wrzucić na lokatę albo cokolwiek innego. Jak to mówią, lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. W tym materiale to już wszystko. Możesz mi pomóc w tworzeniu tego kanału, zostawiając suba, łapkę w górę albo komentarz pod filmem. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.